Andrzeju, chodź tu na chwilę.
Słucham, panie Jarku.
Wiesz, jakie było moje marzenie?
<laughs> Oj, panie Jarku, jakie marzenie, jakie marzenie, no. Zemścić się na koleżankach z klasy oczywiście, które panu dokuczały.
To również, ale to w dalszej przyszłości. Moim największym marzeniem było być emerytowanym zbawcą narodu. A ty wiesz, że ja nienawidzę ludzi.
Też prawda.
Łącznie z tobą.
Bez wątpienia.
Ale jesteś na tyle niekumatą i posłuszną osobą, że zasiądziesz po mojej prawicy jako prezydent.
A więc, panie Jarku, od czego zaczniemy?
Najpierw musimy założyć partię. Będzie się ona nazywać Prawo i Sprawiedliwość.
No, panie Jarku, ale ta nazwa nie jest zgodna z naszym programem.
To jest chwyt marketingowy, kanalio. Musimy mieć przecież jakieś poparcie. A ludzie najłatwiej się nabierają na nazwę.
A, już rozumiem. <laughs> To jakie są rozkazy?
Dzwoń do Mateusza, niech zrekrutuje najlojalniejszych, najwierniejszych ludzi. I jedziemy pod Sejm.